Wojciech Sobierajski, trzykrotny medalista Mistrzostw Świata w biegach z przeszkodami. Oto program, w którym zobaczycie jego ekstremalne pojedynki z czołowymi sportowcami w kraju.
Witam Was w czwartym odcinku Sobieraj Challenge. Dzisiejsze zadania będą należały do wyjątkowo ciężkich i morderczych. Przed nami wyścig na ściance wspinaczkowej, przeskoki z drążka na drążek i 100 wejść na linę. Tak, dobrze słyszeliście, robimy aż 100 powtórzeń. Widzicie te medale na mojej szyi? Wśród nich jest jeden szczególnie dla mnie cenny. Jest to brązowy medal Mistrzostw Europy w biegach z przeszkodami w mojej kategorii wiekowej. Fajny, co? Otóż nie do końca, bo drugie miejsce na tych samych zawodach zdobył mój odwieczny rywal Jakub Zawistowski. Znajdujemy się w centrum wspinaczkowym Mural i to tutaj rozegra się pierwsza konkurencja. Siemano!
Cześć.
Przed nami zadanie pierwsze, to będzie zadanie szybkościowe. Będziemy wchodzili na ściankę wspinaczkową o wysokości 10 metrów 5 razy jak najszybciej. Wbiegamy na górę, zjeżdżamy na linię i od razu kolejne wejście. Kto pierwszy wejdzie 5 razy, wygrywa. Jak się w tym widzisz w ogóle, powiedz coś. Dobra, starczy. Jak zwykle nic ciekawego do powiedzenia. Zaczynamy.
Męczące, co?
Trzy byłyby takie optymalne, wtedy było naprawdę szybciutko. To już się liczyła trochę bardziej wytrzymałość. Ale fajne wejście.
Kuba jest dużo szybszy ode mnie na ściankach, więc w pierwszym podejściu mi uciekł, w drugim. Potem zacząłem powoli zmniejszać przewagę, ale i tak już nie zdążyłem go dogonić, także 1-0.
Na 10 może miałbyś szansę.
Może na 10, ale teraz to był dla mnie za mocny.
Następny raz.
Pierwsza konkurencja jest jego. Teraz zawijamy się do mnie na chatę i będzie 1-1.
Skakanie. 2, 0.
Przenieśliśmy się na moje podwórko, czyli słynne Sobieraj Village i przed nami zadanie drugie.
Do wykonania mamy jak najwięcej przeskoków pomiędzy czterema drążkami ustawionymi co 2 metry. Czas zadania 1 minuta.
Kto zrobi więcej, wygrywa. 5, 4, 3, 2, 1, czas.
Ale ani raz nie zrobiłem tak fajnie.
Wolny muł. Takie są wnioski.
3, 2, 1, start. Stop.
Jak?
4,44.
To była próba.
To dużo.
Jest 1-1. Zaraz idziemy na Legię i tam będzie coś niesamowitego. Jesteśmy w Legia Fight Club i szykujemy się do ostatniej konkurencji, która rozstrzygnie, który z nas jest lepszy. Przed nami wejścia na linę, uwaga, 100 powtórzeń. To nie są żarty. 100 razy wchodzimy na linę o wysokości 6 metrów. Można sobie pomagać nogami i tyle. Ostatnie zdanie przed śmiercią Zawistoszczaka?
Do końca tylko przeszkody.
Tylko zwycięstwo.
One, one, one art, one shot, now the future is yours. Go! Yeah, I was building on the lecture. Verses coming daily under pressure. Working on the plot and the scheme, the true stock trademark is at the edge of your dreams. I'm talking one. One shot for the kill, the breeze cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking.
50. Połowa zrobiona, czas 33 minuty, czyli trzymam ciągle założone tempo. Jedno wejście na 40 sekund. Zawistoszczak ile?
42 wejścia. Jeszcze nigdy w życiu tyle nie zrobiłem. Nie mówię na jednym treningu, ogólnie.
Check the movement is here, yeah. Yeah. It's one art, one shot, now the future is yours. Go! I'm turning dreams into reality. In the lab with the formula and chemistry. The memories spark and motivate and make the industry shake. We put the bars in the breaks. I'm talking one chance at best, yes. Painting pictures for the culture, keep the brushes fresh. Flip the cover, work the drummer, passion never rests. Freedom is a teacher under pressure, now we blessed. See, I was so go for the go. It's one art, one shot, now the future is yours. Go! Yeah. It's one art, one shot, now the future is yours. Go!
Jeden, dawaj, dawaj, ostatnie wejście.
Ostatni ruch.
Dłonie light. Tu jeszcze nic nie ma. Ale czuję, że stopa tutaj od oplatania liny jest zmiażdżona straszliwie. Tam jest potworna rana. Nawet boję się zdjąć buta. Stówę zrobiona za biznoszak. Ile masz? 77. A dobry jest. Myślałem, że w połowie odpadnie. To on dalej robi. Skubaniec. Dobra, teraz sprawdzimy efekty tego treningu. Najgorzej boli mnie stopa. Trochę się rozerwała. Ostatnie powtórzenie mu zostało. Mocny łeb, nie poddał się. Robi do końca, chociaż ja już skończyłem. Zrobione, patrzymy na zegar. 88 minut i 52 sekundy, czyli godzinę, prawie półtorej godziny, bez jednej minuty.
Ale zrobione. Gładki nie oddaje opaski. Walczę do końca, ja się trzęsę. Cały już mam wstyd. Stopa też walnięta.
Dobra, jesteśmy po challenge'u. Tym razem wygrałem ja 2-1, ale każda konkurencja była w miarę wyrównana. Bardzo fajna walka.
Dzięki, gratuluję.
Jest takie powiedzenie, kto się czubi, ten się lubi i pamiętajcie, my tak tylko w żartach, tak naprawdę to my niezłe ziomki jesteśmy. Tylko zwycięstwo i tylko przeszkody.
Więcej. Tylko przeszkody. I bajecznie.
Pozdro.